Na wiceprzewodniczących Młodzieżowej Rady Miejskiej Władysławowa zostały wybrane radne Magdalena Jaroszewska i Antonina Jeka.
Co bym chciała zmienić? No, właściwie to jest dużo pomysłów, ale no, żaden taki nie jest aż tak dopracowany jeszcze. Myślę, że będziemy rozmawiać na kolejnych spotkaniach, żeby stworzyć coś, co jakby pozwoli też młodzieży się rozwijać w jakichś zainteresowaniach właśnie na terenie naszej gminy, bo mamy wiele takich miejsc, w których można po prostu zrobić coś, żebyśmy my jako młodzież mogli, nie wiem, się udzielać bardziej, czy tam brać udział.
Jest to na pewno dodatkowy podmiot, z którym możemy się konsultować. Wszystkie takie rzeczy związane z procesem inwestycyjnym, jeśli chodzi o tą grupę wiekową, ale również o duże zadanie, które zamierzamy w najbliższych latach zrealizować, czyli budowę Domu Kultury we Władysławowie. To również różnego rodzaju koordynacje, jeśli chodzi o akty prawa miejscowego, które już dzisiaj w naszym samorządzie obowiązują, chociażby młodzieżowy budżet obywatelski. No i żeby taki to był głos doradczy, który będzie brany nie tylko pod uwagę przy okazji, ale na co dzień.